Znany felieton Stanisławskiego, profesora Stanisławskiego, oczywiście satyryczny, o wyższości świąt Bożego Narodzenia nad świętami Wielkiej Nocy, czy odwrotnie, ma wbrew pozorom swój kontekst socjologiczny. Dlaczego w Polsce łatwiej świętować Boże Narodzenie niż, niż Wielkanoc? Ja myślę, że związane jest to z, z, z przemianami urbanizacyjnymi. Święta Wielkiej Nocy miały swój radosny wymiar wtedy, gdy można było połączyć zajączka, za, po którym biegało się po ogrodzie, gdzie można było bawić się w śmigus dyngus, gdzie ta przestrzeń rezurekcyjna była przestrzenią oswojoną, własną. Natomiast w, w miastach to wszystko albo przy, przybiera formy karykaturalne, no widzę tak zwany śmigus, śmigus dyngus, albo też jest no, trudne do zrobienia, no choćby takie poszukiwanie, prawda, prezentów zostawionych przez zajączka, no, wymaga, wymaga, wymaga jednak odpowiedniej przestrzeni. Dlatego mamy, dlatego mamy wszystko ogranicza się do śniadania, gdy idzie o ten wymiar taki raczej pozateologiczny, pozareligijny. Święta ograniczają się do śniadania i do spotkań, do spotkań potem w drugi dzień świąt. Nie ma, nie ma tego klimatu, nie ma choinki, nie ma, nie ma kolęd. Tak bym tłumaczył swoistą wyższość świąt Bożego Narodzenia nad świętami Wielkiej Nocy.